Cześć, mam na imię Marek i korzystam z wirtualnej centrali TeleCube. Pozwolę zademonstrować, jak w prosty sposób przygotowałem pełną, działającą centralę dla mojego sklepu internetowego. Z paska narzędzi wybieram warunek czasowy, dzięki któremu mogę ustalić, w jakich godzinach połączenia mają być odbierane. Mówiąc innymi słowami, definiuję godziny pracy. Zapisuję ustawienia, klikając w Zapisz ustawienia i od razu powiązuję ten warunek czasowy z elementem Start. W tym momencie połączenie w pierwszej kolejności trafi na warunek czasowy. Po godzinach pracy chcę, aby zgłosiła się zapowiedź z informacją o godzinach działania naszej infolinii. Z paska narzędzi wstawiam element zapowiedź. Nadaję elementowi przyjazną nazwę i wgrywam plik z dysku z zapowiedzią w formacie M P trzy. Zapisuję ustawienia. Następnie w taki sam sposób powiązuję element zapowiedzi z warunkiem czasowym. Z listy wybieram po godzinach pracy i zapisuję. W dni świąteczne chcę, aby klienci mogli pozostawić wiadomość, którą otrzymam na maila. Z paska narzędzi dodaję element poczty głosowej. Konfiguruję ją, aby otrzymywać nagraną wiadomość na maila. Zaznaczam drugą opcję, a następnie wybieram plik z listy z zapowiedziami. Podaję mój właściwy adres mailowy. Zapisuję ustawienia. Łączymy warunek czasowy z elementem poczty głosowej. Z listy wybieram w dni wyjątkowe, na przykład święta, i zapisuję. Połączenia będą trafiały na pocztę głosową wyłącznie w te dni, które są podane na liście. Tę listę mogę zawsze edytować, wchodząc w edycję ustawień warunku czasowego. W godzinach pracy chcę, aby połączenia trafiały na mój telefon bezprzewodowy. Z listy widocznej pod Twoje numery wstaw numer wewnętrzny, wybieram właściwy telefon wewnętrzny, który wcześniej utworzyłem. Powiązuję go z warunkiem czasowym i wybieram opcję w godzinach pracy. I wybieram Zapisz. Skończyłem. Chcę, aby ten schemat funkcjonował z moją infolinią. Klikam na Powiąż schemat. Ponieważ wcześniej nie zapisałem schematu, zapisuję go i czekam na ukazanie się listy z moimi numerami telefonicznymi. Wybieram numery telefonu z listy i klikam Zapisz. Mam nadzieję, że moja demonstracja pokazała Ci, jak w prosty sposób można zrealizować efektywną centralę telefoniczną. U mnie taka usługa sprawdza się doskonale. Łączę pozdrowienia. Marek Bardziński, właściciel sklepu internetowego i sexy kropka p l.